KlopBabcia. Uszyłam sobie maseczkę. Uszyłam sobie maseczkę, ponieważ okazało się, że niedaleko mojego domu czynna jest pasmanteria. Nie myślałam, że w dobie zarazy mogą być czynne pasmanterie, ale była. Więc kupiłam materialiki, kupiłam gumeczki, uszyłam sobie maseczkę, będę szyła klop dziadkowi. I taka refleksja mnie napadła. Przecież kiedyś, jak ta zaraza się skończy, a tyle maseczek będzie, no to trzeba coś z nimi zrobić, żeby do czegoś się przydały. Otóż, no do, do, do czego się może przydać maseczka w czasach pozarazowych? No na przykład myślę sobie, że z maseczki można na przykład zrobić czapulinkę taką śmieszną, o, <laughs> czapulinkę taką. A, a albo oczywiście jak ktoś ma długie włosy, to można zrobić opaskę, tak? Jakbym tutaj miała włosy długie, tutaj byłoby ten, to byłaby opaska. Z dwóch maseczek, no <laughs> ja będę miała dużo tych maseczek, można na przykład zrobić górę od y, kostiumu, nie? Tutaj, tu, tu górę. Jakby pokombinować, to majtki też można byłoby zrobić z paru maseczek. No ale co tam dalej lecimy? No na przykład y, parzę herbatkę albo ziółka. Nalewam par i, i ma, maseczką, y, nakładam maseczkę i one się tam parzą, te ziółka. Ym, no i na przykład jeszcze można zrobić, można zrobić biżuterię taką letnią, prawda? Jakąś fajną bransoletkę można sobie zrobić też. E, można zrobić również abażurek. Jak mamy lampkę nocną albo jakiekolwiek lampkę, to tutaj abażurek taki, o, żeby nie świeciło za bardzo, można zrobić abażurek z, z maseczki. Można również zrobić torbę na zakupy dla misia. Jak miś idzie na zakupy, no to to, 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 to jest piękna torba dla misia, patrzcie, o, miś idzie na zakupy, na targ i kupuje kraba. I wkłada sobie do tej torby na zakupy. Może włożyć dużo różnych rzeczy jeszcze ten miś do tej torby na zakupy. Także mam nadzieję, że jak ta zaraza się skończy, to my wszyscy z naszych maseczek zrobimy jakiś pożytek. Bo pożytek jest rzeczą ważną i ważnym słowem. Pożytek. I teraz ja się Was pytam, czy macie jakieś pomysły?
Co zrobić z maseczkami? Jak macie, to piszcie. Jak nie macie, to też piszcie.